Żeby wyciągnąć imigrantów,
Los que primero le pegamos éramos nosotros.
ponieważ my zaczęliśmy ich, w razie wypadku takiego zaczęlibyśmy my ich w jakiś sposób bić, tak?
Era teatro, ¿no? Pegábamos, pero... Y les íbamos llevando, les íbamos llevando, y los demás veían que los llevábamos y entonces aplaudían porque los llevábamos, pero
Bić, oczywiście to było udawane, tak? I zaczęliśmy ich zabierać. A jak oni zobaczyli, że ich zabieramy stamtąd, to zaczęli nam klaskać. Brawa, brawo, klaski.
éramos nosotros.
No bo to byliśmy my, oni o tym nie wiedzieli.
Explico una experiencia más.
Także chciałbym jeszcze tylko jedno doświadczenie wytłumaczyć.
Hemos visto Teatro Encuentro, Teatro Foro, contra Goliat.
Widzieliśmy teatr Spotkanie, teatr Forum przeciw Goliatowi.
Otra experiencia que hacemos de las 14, voy a explicar la última, se llama Teatro Cero.
Inne doświadczenie z tych 14 to ostatnie. Nazywa się Teatr Zero.
Es un teatro que se hace en casas,
To jest teatr, który robi się w domach.
en casas particulares.
W domach takich własnych.
Tiene una ventaja muy importante,
Ma to tę zaletę.
que cualquiera de ustedes puede ser el productor.
Ma to tę zaletę, że ktokolwiek z Państwa może być producentem.
Cualquiera que tiene una casa puede hacer una programación de teatro en su casa.
Ktokolwiek, kto ma dom, może zrobić program, może zaprogramować swój dom jako teatr.
¿Eh?
Wystarczy zadzwonić do Teatr Zero i koniec.
Llama a Teatro Cero y ya está. ¿Qué pasa?
Co się dzieje potem?
Que están entrenados, lógicamente la gente que trabaja con nosotros
Osoby, które pracują z nami, są wytrenowane nie tylko jako aktorzy, nie tylko jako aktorka.
no solo se entrena como actor o como actriz, tienen que entrenarse también políticamente,
Muszą też wytrenować się politycznie, filozoficznie.
filosóficamente, tienen que aprender de leyes cuando es necesario, tienen que militar en las causas con las que trabajan en teatro.
Muszą nauczyć się różnych ustaw, praw, jeżeli to potrzebne. Muszą walczyć o te przyczyny, o te powody, dla których walczą w teatrze.
Solo el 20% de mis alumnos son actores.
¿Cuánto?
El 20%.
Tylko 20% moich uczniów to są aktorzy.
Los demás son educadores, trabajadores sociales,
Inni to, cała reszta to są wychowawcy, psycholodzy, architekci, inżynierowie.
ingenieros, arquitectos. Son grupos multiprofesionales
To ludzie pochodzący z różnych zawodów.
y por eso pueden hacer cosas
Dlatego mogą robić rzeczy bardzo różne.
diferentes. Pueden llegar a un gran nivel artístico
Mogą dojść do bardzo wysokiego poziomu artystycznego, ale również na bardzo duży poziom polityczny.
y también a un gran nivel político. Y lo que es más importante,
Ale co ważniejsze jest to,
ellos se comprometen con lo que dicen en escena.
oni się prawdziwie angażują z tym, co mówią na scenie.
En el Teatro Cero, se llama Cero con Z,
Teatr Zero, nazywa się Teatr Zero, po hiszpańsku to zwykle pisze się za pomocą C, tutaj jest za pomocą Z.
porque el periódico franquista
Dlatego, że pewne pismo frankistowskie, które było w Hiszpanii i które nadal istnieje, nazywa się ABC.
que había en España, que todavía existe, se llama ABC. Y nosotros dijimos que son las primeras letras.
My to mówimy, wiemy, że to są pierwsze trzy litery alfabetu.
Nosotros usamos la última, la Z,
My zaczęliśmy od ostatniej litery, od Z.
para provocar un...
Po to, żeby Sprowokować pewne zderzenie.
Un choque. El teatro cero es el teatro al revés.
Teatr Zero to teatr na odwrót.
Cuando uno va al teatro,
Kiedy ktoś idzie do teatru, najważniejszy jest artysta.
lo importante es el artista. Ustedes vienen solo a aplaudir y a disfrutar.
Państwo przychodzą tylko po to, żeby poklaskać.
En el teatro cero no.
W Teatr Zero nie.
Lo importante es el personaje,
Ważna jest postać.
a quien representa.
Najważniejsza jest postać. Kogo przedstawia?
Además, el público, en el teatro normal, como puede suceder aquí, son ustedes desconocidos.
Poza tym publiczność w zwykłym teatrze, jak może się zdarzyć tutaj, nie zna się zazwyczaj.
Aquí no, todo el mundo se conoce porque tú has invitado a tu casa, a tu familia, a tus vecinos, a tus compañeros de trabajo, todos se conocen.
A tutaj jest inaczej, tutaj wszyscy się znają. Tutaj zaprosiłeś do siebie swoich znajomych, swoich przyjaciół, swoją rodzinę, wszyscy się znają.
20, 25 personas, a veces 40, todos apiñados.
20, 25 osób czasami 40, tak wszyscy razem uściśleni.
Actúas a esta distancia de la gente.
Bardzo blisko się dzieje przedstawienie.
Nadie deja entrar a su casa a cualquiera.
Nikt nie pozwala wejść komuś do domu, komukolwiek.
Normalmente en el teatro, el que se pone nervioso
Zazwyczaj w teatrze ten, kto zaczyna się denerwować, to ten, który będzie występował, tak?
es el que va a actuar. En el teatro cero no.
W Teatrze Zero nie.
Es el que ha puesto la casa.
W Teatrze Zero to jest ten, kto postawił dom, że tak powiem, postawił to miejsce osoby występującej.
Dice, ah. Y luego hay un género literario también propio del teatro cero.
Ale mamy też również pewien rodzaj literacki typowy dla Teatru Zero.
El teatro cero siempre representa el problema de los últimos de la sociedad.
I temat. Temat Teatru Zero to jest, zawsze chodzi o tego, który jest ostatnim w społeczności. Ostatnią osobą, która liczy się w społeczności, w społeczeństwie.
El actor o la actriz hace múltiples personajes.
Aktor, aktorka wykonuje wiele różnych postaci podczas tego przedstawienia.
Y cuando acaba, en una casa particular, sucede algo que no ocurriría nunca en un teatro.
I kiedy się zaczyna, w małym domu, w domu zwykłym, w zwykłym domu dzieje się coś, co by się nigdy nie zdarzyło w normalnym teatrze.
En un teatro aplaudes y te vas.
Zazwyczaj w normalnym teatrze jest tak, że są oklaski i wychodzisz.
Aquí la gente tiene mucho miedo de aplaudir.
Tutaj ludzie boją się po prostu klaskać.
Pero además no se va. Después empieza la comida, la gente come junto.
Poza tym nie wychodzi od razu, tylko zaczyna się też obiad, kolacja.
Y luego empiezan a hablar.
Ludzie zaczynają rozmawiać. Ludzie zaczynają potem rozmawiać.
Han pasado cosas maravillosas.
Działy się niesamowite rzeczy.
Un buen día, en una actuación,
Pewnego dnia na jednym przedstawieniu
empezaron a dialogar con el actor
zaczęli rozmawiać z aktorem
todos los que estaban allí.
wszyscy ci, którzy tam byli.
Y cuando se va el actor,
I kiedy wychodzi aktor,
se quedó juntos la hija y el padre.
kiedy aktor wyszedł, zostali ze sobą razem ojciec i córka.
Y se miraron así.
Spojrzeli na siebie.
¿Y tú por qué has dicho eso?
A ty dlaczego powiedziałeś to, co powiedziałeś?
Le pregunta. ¿Y tú por qué has dicho eso?
A ty dlaczego to powiedziałeś?
Tú y yo nunca habíamos hablado de eso.
My nigdy nie porozmawialiśmy na ten temat jeszcze.
Y dice que a partir de ese día nos escribieron una carta.
I podobno od tego momentu napisali nam specjalny list.
A partir de ese día empezaron a hablar un padre y una hija.
Do tego dnia zaczęli rozmawiać ze sobą ojciec i córka.
Un día estaban dos inmigrantes
Pewnego dnia było dwóch imigrantów.
viendo el espectáculo sobre la inmigración
Oglądali spektakl na temat imigracji.
y cuando termina le dice uno al otro: tú y yo somos amigos,
I kiedy się skończyło, jeden drugiemu powiedział: ty i ja jesteśmy przyjaciółmi.
nos conocemos desde hace 5 años.
Znamy się od 5 lat.
¿Tú has venido en patera?
Ty przyszedłeś na stateczku zwanym paterą, na takiej tratwie.
¿Se entiende?
Mhm.
¿Patera? Dice, sí. ¿Y tú?
To tak. A ty?
Dice, yo también.
A on mówi, ja też.
¿Y por qué nunca hemos hablado de eso?
I dlaczego nigdy o tym nie porozmawialiśmy?
Y no solo hablaron después de eso, sino que montaron un grupo para ir a los colegios a hablar de eso.
I nie tylko porozmawiali o tym, nie tylko zaczynali rozmawiać o tym, tylko poszli potem jeszcze do szkoły, do różnych szkół po to, żeby o tym rozmawiać.
Porque el Teatro Cero pretende recuperar la dignidad de las personas.
Dlatego, że Teatr Zero stara się pozyskać na nowo godność człowieka.
Cuando las personas descubren su dignidad,
Kiedy ludzie odkrywają na nowo swoją godność, nie milczą.
no callan, dan la cara.
Zaczynają pokazywać swoją twarz.
Y uno de estos se fue a un colegio
Jeden z tych poszedł do szkoły, jednej szkoły, po to, żeby wytłumaczyć swoje doświadczenie, który do tego dnia bardzo się jej wstydził, tego doświadczenia.
a explicar su experiencia, que hasta ese día le daba vergüenza, no quería que nadie supiera que había venido en patera, que era pobre,
Nie chciał, żeby nikt wiedział, że przyszedł do tego kraju na lichej tratwie.
y descubrió que debía decirlo. Descubrió que debía decirlo.
I odkrył, że powinien to powiedzieć.
Y fue a un colegio
I poszedł do pewnej szkoły.
y le dijeron, a este chico lo vamos a sacar de clase, ya que tú vienes.
I powiedzieli mu, że tego chłopca poprosimy, że wyprosimy z auli, dlatego że ty przychodzisz.
Dice, ¿por qué?
A on się spytał, dlaczego?
Dice, porque es fascista.
Dlatego, że on jest faszystą.
Y tú eres muy negro.
A ty jesteś bardzo czarny.
Dice, no, déjame hablar con él.
A on powiedział, nie, nie. Pozwól mi porozmawiać z nim.
Y le pidió que le presentara
I poprosił ich, żeby zaprezentowali, żeby przedstawili się nawzajem.
al fascista que odiaba a los negros.
Żeby przedstawili mu faszystę, który nienawidzi czarnych.
Entonces, obligado, dice, bueno, aquí un negro, a ver qué dice.
No i ten pan powiedział, dobrze, to no zobaczymy, co ten czarnuch mówi.
Y él hizo como el actor que había visto de Teatro Cero.
I on zrobił tak, jak aktor, którego widział z Teatru Zero.
Empezó a contar su historia con mucha fuerza, con toda su alma.
Zaczął opowiadać swoją historię pełnym siły, pełnym werwy, z całą swoją duszą.
Y cuando terminó,
I kiedy zakończył,
el niño fascista
dziecko faszystowskie, nazwijmy to chłopiec faszystowski,
le dice, oye, ¿tú tienes trabajo?
spytał się go, słuchaj, czy ty masz pracę?
Dice, no, no tengo trabajo.
A ten chłopiec, ten czarny powiedział, nie, nie mam pracy.
Dice, dame tu teléfono.
Daj mi swój numer telefonu.
Y esa noche, el padre del fascista, que era un empresario,
I tej nocy ojciec faszysty, który był wysoko postawionym, właścicielem firmy,
le llamó para darle trabajo.
zadzwonił do niego po to, żeby dać mu pracę.
El Teatro de la Escucha está creciendo
Teatr Słuchania rośnie, rozwija się.
gracias a que un grupo de gente cada vez más amplio, sin subvenciones, sin ningún tipo de ayuda pública,
Dzięki temu, że grupa ludzi, coraz większa, bez absolutnie żadnych dotacji, bez żadnego typu pieniędzy publicznych,
moviéndose por toda España
porusza się po całej Hiszpanii i powoli po innych krajach.
y ahora ya por otros países, cree que es posible que los seres humanos nos escuchemos de verdad.
Myśli, że to jest możliwe. Możliwym jest to, żebyśmy ludzie, my ludzie, słuchali siebie naprawdę.
Cuando eso ocurre,
Kiedy to się dzieje, kiedy to ma miejsce,
es posible pensar en la revolución.
można myśleć o rewolucji.
Y este es el sueño del teatro de la escucha.
I to jest to właśnie marzenie Teatru Słuchania.
Cuenta un autor muy conocido, García Márquez,
Pewien bardzo, bardzo znany autor, García Márquez,
una historia muy pequeña con la que quiero acabar.
opowiada pewną historię, dzięki której chciałbym zakończyć to spotkanie.
Cuenta que un gran científico
Opowiada, że pewien bardzo znany naukowiec
estaba estudiando cómo arreglar todos los problemas del mundo.
starał się, badał, badał długo, jak można rozwiązać wszystkie problemy świata.
Y estaba encerrado en su biblioteca.
Był zamknięty w swojej bibliotece
Y por allí vino su niño de 5 años
i przyszedł jego chłopiec, 5-letni syn, po to, żeby mu trochę podokuczać.
a molestarle. Y él quería arreglar el mundo.
A on chciał naprawić świat.
Tenía que estar concentrado.
Musiał być bardzo skoncentrowany.
No sabía qué hacer con el niño.
Nie wiedział, co zrobić z tym dzieckiem.
Encontró por allí un mapa del mundo.
Znalazł małą mapę świata
Entonces cogió unas tijeras.
i dał ¿quién cogió las tijeras? El padre.
El padre cogió unas tijeras y lo rompió,
I wziął nożyczki i zaczął to tak odcinać, całą mapę.
creando como las piezas de un puzzle.
Robiąc, powiedzmy, takie puzzle.
Y le dice al niño, venga, aquí tienes.
I powiedział dziecku, proszę, masz to.
Le dio las piezas y pegamento.
Dał mu te elementy tego puzzle oraz klej.
Dice, venga, a ver si lo haces.
I powiedział, no zobaczymy, co z tym możesz zrobić.
Él pensaba que como el niño no había visto un mapa del mundo nunca,
Pomyślał, że jako że dziecko nigdy nie widziało wcześniej mapy świata, mógłby tak mniej więcej po 3-4 godzinach zrobić może coś.
podía tardar 3 o 4 horas y así no le molestaba.
I w ten sposób miałby święty spokój przez ten czas.
Pero ¿cuál fue su sorpresa
Ale jakie było jego zdziwienie?
cuando a los 5 minutos vuelve el niño
Kiedy po 5 minutach dziecko wróciło z całą mapą pełną, skompletowaną.
con el mapa montado? Entonces por primera vez levantó la cabeza de los libros Dice, pero bueno, ¿cómo lo has hecho si tú no sabes cómo era el mundo?
I w tym momencie po raz pierwszy Wstanął z książek i powiedział, no co, no jak ty to zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś? Przecież ty nie wiedziałeś, jak wygląda świat.
Y el niño dice, no, no sé cómo es el mundo.
Ja nie wiem, jak wygląda świat.
Pero le di la vuelta a las piezas
Ale przerzuciłem te elementy i zobaczyłem, że z tyłu
y detrás había una figura humana.
był kontur człowieka.
Y yo sé cómo es el hombre.
A ja wiem, jak wygląda człowiek.
Así que pegué el hombre
Tak więc zakleiłem człowieka, skleiłem człowieka.
y era muy curioso porque arreglé el hombre
I to bardzo ciekawe, bo naprawiłem człowieka i przerzuciłem na drugą stronę.
y el mundo estaba arreglado.
I świat był naprawiony.
En el Teatro de la Escucha creemos que todas las personas podemos cambiar el mundo.
W Teatrze Słuchania myślimy, że wszyscy, każdy z nas może naprawić świat.
Y utilizamos el teatro, que es un juego,
I używamy do tego teatr, który jest grą.
pero un juego maravilloso porque utiliza cuerpo, mente, espíritu,
A jest cudowną grą, która używa ciała,
la subjetividad y la objetividad.
duszy, umysłu, subiektywność i obiektywność.
Utiliza todo lo que somos
Używa wszystko to, czym my jesteśmy.
y nos permite ensayar esas posibilidades.
I pozwala nam próbować różne możliwości. Te możliwości.
Y muchas cosas más.
I wiele innych rzeczy.
Pero ahora pregunten ustedes.
Ale proszę teraz, czekamy na to, żebyście wy teraz spytali się. Jak macie pytania? Czego chcecie?
Ahora hay que encender la luz, ¿eh?
Bo ja włączyłem.
Ahora, esto es el teatro.
To jest teatr.
<laughs> Ya, ¿no?
Ups. Vale.
Si quieren preguntar alguna cosa.
Jeśli Państwo chcą się czegokolwiek spytać, mają jakiekolwiek pytania, prosimy.
Ya por lo menos.
Ja mam tamto pytanie pierwsze, które chciałam zadać, to ono było częścią takiego większego, które teraz zadam.
Mi primera pregunta que quería dar.
Bo chodziło o tą pierwszą formę teatru, która jakby znajdowała się w parku z grupą
Teatro encuentro.
osób biednych, czy może jakichś mniej uprzywilejowanych, z problemami, czy w jakimś slumsie, już nie pamiętam dokładnie, jaki był kontekst, ale chodziło o to, że pojedyncze osoby podchodziły na przykład do osoby i rozmawiały z nimi, zaczepiając ich siedzących na ławce.
Aha.
I teraz pytanie, które mi przyszło do głowy, dobrze?
Moment, momencik, tylko przetłumaczę. Me refiero al momento, a ese teatro, a esa técnica teatral que decías tú de teatro encuentro, en la que entraban las personas en un barrio pobre y que hablaban con las personas. Pues me interesa un poco saber de esa técnica.
Czy tekst, który był wtedy angażowany w stosunku do tej osoby, to był tekst w jakikolwiek sposób przygotowany, czy zupełnie spontaniczny?
Si el texto con el que entrabais a esas personas era un texto espontáneo o era de alguna forma preparado.
Bien, todos los textos suponen un trabajo previo.
Wszystkie teksty są opracowane wcześniej.
No es espontáneo.
Że nic nie jest spontaniczne.
Va dirigido
Jest kierowane
a lo que queremos conseguir.
do tego, co chcemy osiągnąć.
Hay textos que son generales,
Są pewne teksty, które są ogólne, które używa, wszyscy mogą je używać, nawet na poziomie międzynarodowym.
que utiliza todo el mundo, incluso a nivel internacional. Aquí en Polonia también se ha hecho teatro encuentro.
Tutaj w Polsce też był robiony teatr Spotkanie wiele razy, dwa razy.
Son textos que valen para cualquier circunstancia en cualquier momento.
Są to teksty, które są uniwersalne, które w jakimkolwiek miejscu służą temu, żeby je wykonać.
Nosotros decimos que son textos de primera fase,
Mówimy o nich teksty pierwszofazowe, tak, pierwszego etapu,
que sirven para introducirse en la técnica
które służą do tego, żeby wprowadzić się, nauczyć się tej techniki.
y que con muy poco entrenamiento puede hacer cualquiera.
I które za pomocą bardzo niewielkiego treningu może zrobić ktokolwiek, każdy.
Pero luego hay muchos más textos, ahora prácticamente son los únicos que hacemos,
Ale jest wiele innych tekstów. To są w zasadzie już teraz jedyne te, które robimy, które używamy
que se utilizan pensando en colectivos concretos, en situaciones concretas.
po to, żeby pomyśleć o konkretnych ludziach, konkretnych grupach ludzkich, konkretnych sytuacjach.
Se ha hecho un texto, por ejemplo,
Jest na przykład tekst, który jest zrobiony
para trabajar en un barrio
po to, żeby pracować w dzielnicy,
en el que había muchos colectivos culturales,
w której było wiele, wiele różnych ludzi, wiele różnych rzeczywistości kulturowych.
más de 40 nacionalidades en el mismo barrio.
Ponad 40 różnych narodowości jednej tej samej dzielnicy.
Y todas vivían separadas unas de otras, indiferentes.
I wszyscy mieszkali niezależnie od siebie, podzieleni, nie zauważali siebie.
Y el objetivo era un texto
I celem był tekst, który mówiłby o tym, o możliwości złączenia się.
que hablara sobre la posibilidad de unirse. Pero nosotros, aunque redactamos el texto, el material del texto se construye en talleres previos con las distintas culturas.
I my, chociaż napisaliśmy tekst, materiałem do tego tekstu, materiał jest tworzony poprzez warsztaty z tymi ludźmi różnych kultur.
Hacen una dinámica que van eligiendo símbolos,
Robi się pewne dynamiki, pewne ćwiczenia po to, żeby wybrać do tego tekstu przedmioty, metafory.
metáforas. Ese material llega a nuestra mesa
Ten materiał przychodzi do naszego biurka
y empezamos a encontrar elementos comunes en todos.
i zaczynamy spotykać elementy, które są wspólne.
Construimos sobre esos elementos comunes
Na podstawie tych elementów tworzymy tekst i oddajemy za pomocą tekstu.
y se los devolvemos. Si el grupo que trabaja Teatro Encuentro en ese barrio,
Grupa, która pracuje za pomocą teatru Spotkanie, jak w tym wypadku chce dalej pracować, to co tworzy za pomocą teatru Spotkanie,
como en este caso, desea continuar, lo que provoca con el Teatro Encuentro son una serie de dinámicas sociales. En este caso lo hizo un grupo de trabajadoras sociales.
w tym wypadku tworzy się za pomocą pracy pracownic społecznych.
Y utilizaban eso para buscar dinámicas de encuentro entre las personas a partir de sus necesidades, no a partir del proyecto que el ayuntamiento decía.
Za pomocą Teatru Spotkanie stworzono ćwiczenia mające na celu spotkanie i zrobiły to, wychodząc z Teatru Spotkanie nie za pomocą pewnych odgórnych nakazów jakiejś instytucji społecznej danego miasta czy dzielnicy.
Otro grupo de trabajadores sociales hizo teatro encuentro con la gente que vivía en la calle,
Inna grupa pracownic społecznych zrobiła Teatr Spotkanie z ludźmi, którzy mieszkają na ulicy, którzy są oddzieleni od siebie.
que estaban aislados, para explorar formas de organizarse la gente que vive y duerme en la calle.
Po to, żeby zbadać sposoby, w jaki ludzie mieszkają na ulicy.
Y así.
I w ten sposób.
Por eso la gente que trabaja con nosotros es de muchas profesiones diferentes.
Dlatego ludzie, którzy z nami pracują, to są ludzie, którzy należą do różnych zawodów.
Con el teatro de la escucha aprende a trabajar al servicio de las personas.
Za pomocą Teatru Słuchania uczą się, jak pracować w służbie ludzi, ludziom.
Nuestra experiencia nos dice que nunca coincide con los intereses de las instituciones, nunca.
Nasze doświadczenie mówi nam o tym, że nigdy nie ma to nic wspólnego z tym, jak wyglądają polityki odgórne, społeczne.
Ninguna persona necesita subvenciones.
Żaden człowiek nie potrzebuje dotacji.
La gente necesita poder trabajar, ganarse la vida, no que le subvencionen.
Ludzie potrzebują żyć, pracować, a nie to, żeby dawali im dotacje.
Es siempre un trabajo sobre la dignidad de las personas, tanto que trabajemos en la calle como en una cárcel, como en un colegio de niños bien.
Zawsze nasza praca polega na pracy nad godnością człowieka, niezależnie od tego, gdzie pracujemy, czy w szkole, czy w i rosłym.
Y lo que parecía muy oscuro, una